Zawór A S V P V jest regulatorem różnicy ciśnień i montowany jest na powrocie. Dlatego też to nie przypadek, że posiada on niebieskie pokrętło. Spójrzmy, jak wygląda przekrój zaworu. Wewnątrz zaworu znajduje się membrana regulacyjna. Tu na przekroju widoczna jest ona z dołu lub z góry. Zadaniem membrany regulacyjnej jest porównywanie ciśnienia na zasilaniu i na powrocie. Ciśnienie na powrocie oddziałuje na membranę od dołu, czyli oddziałuje na tę część membrany. Impuls ciśnienia brany jest tu z tego miejsca oraz ciśnienie na zasilaniu, które oddziałuje na membranę z góry, czyli tutaj. Impuls ciśnienia na górną część membrany przekazywany jest poprzez rurkę impulsową, która połączona jest do zaworu zamontowanego na zasilaniu tej samej pętli regulacyjnej. Regulator ciśnienia porównuje ciśnienie na zasilaniu i powrocie zregulowanej gałęzi instalacji wyposażonej na przykład w grzejniki. Utrzymuje on stały spadek ciśnienia zgodny z nastawą. Zabezpiecza odgałęzienie przed wzrostem ciśnienia. Dla średnic D N piętnaście do D N pięćdziesiąt występują trzy typy zaworów współpracujących. Są to zawory A S V B D, A S V M oraz A S V I. Prezentowany tutaj zawór jest to zawór A S V M. Jest to zawór odcinający. Zawór współpracujący montowany jest na zasilaniu, dlatego też posiada on czerwone pokrętło. Dołączona rurka impulsowa połączona do zaworu współpracującego przekazuje impuls ciśnienia na górną część membrany, dzięki czemu regulator ciśnienia porównuje ciśnienie na zasilaniu i powrocie zregulowanej gałęzi instalacji wyposażonej na przykład w grzejniki i utrzymuje stały spadek ciśnienia zgodny z nastawą. Zabezpiecza odgałęzienie przed wzrostem ciśnienia. Rurka impulsowa wyposażona jest na końcach w o-ringi, po to, aby połączenie było szczelne. Przed podłączeniem rurki impulsowej do zaworu A S V P V należy rurkę odpowietrzyć. W momencie, kiedy napełni ona się wodą, podłączamy ją do zaworu A S V P V. Rurkę dokręcamy kluczem płaskim w rozmiarze osiem.